To sprawi, że pacjent, yy, kolokwialnie mówiąc, zdechnie. Kopnie w kalendarz. Będzie wąchał kwiatki od spodu. Ok. I to nam pasuje. O Jezu, Six! Nie! Nie ogrzewaj się przy tym, proszę! No dzień doberek, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Little Nightmares dwa. I co? Bardzo was zachęcam do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, jakiegoś komentarza. Bardzo to podbija zasięgi i sprawia, że będzie mi po prostu miło. Tymczasem wróćmy sobie do naszej gierki. Ostatnio zakończyłem odcinek troszkę nie w planowanym momencie, ale nic nie, troszkę dłużej, ale nic się nie dzieje, bo... Mogę tędy przejść? Aha, nie, muszę przejść tędy. Okej. Nie rozumiem. A, muszę denata wyciągnąć, tak? Czy co to tam jest? Tą skrzynkę. I teraz ty mnie zesuniesz, tak? W drugą stronę. Okej. Ostatnio nagranie trwało dłużej niż się spodziewałem. Przejdźmy sobie od razu tu. Coś mam wrażenie, zaraz będzie wielkie ukrywanie się. Kurde, jakbym był kluczykiem, gdzie bym się schował? Tu na górze jest kluczyk. Co się stanie, jak to wyciągnę? No nie za dużo. Jak się dostać tu na górę? Hmm. O Jezus. E, aha. Aha. E, a, i teraz stąd będę w stanie wejść, jeśli dobrze rozumiem. Tego nie przesunę. Nie wejdę na to. Normalnie platformówka. <laughs> Dobra. Możemy... Co? Weź te giry stąd. Możemy przejść te... Nie możemy przejść tędy. Czy możemy? Dobra. Możemy.
I to na luzie. Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymię. Noż niech to pierun jasny trofi. Dobra, wleźliśmy. I tędy możemy pójść po kluczyk. Czy ja mogę swobodnie tędy się przemieszczać? Mogę. Obawiałem się, że zaraz wylezie tamten typ. Co wydaje mi się, że i tak jest nieuniknione. I zaraz gdzieś się pojawi. Zapewne. I będziemy przed nim uciekać. Jak, wiado- jak wszystkim wiadomo, najlepsze są etapy z uciekaniem w grach, prawda? Kurwa nie, Tomaszu, nikt nienawidzi tego. To najgorsze etapy. Nie pod względem takim, że fajna jest konstrukcja, bo konstrukcja jest fajna, tylko są najbardziej przerażające po mojemu. Znaczy nie wszystkie, zależy. Z tymi lalkami to było mega ciężkie. W powietrzu odpalił latarkę, chuj tam. No, mogę? Dziękuję. Nie chcę jej włączać tak szczerze. Tej latarki. Wydaje mi się tu niepotrzebna. To raz. A dwa, że boję się, że zaraz będzie... Aha. Nasz ulubiony koleżka. Nasz ulubiony doktorek. Jezu, gdzie ty tę łapę wkładasz, hopie? Ty, ty. Eee, korek musimy znaleźć. <gasps> On jest tam na górze! O Jezus Maria, jak my mamy się do niego dostać? Musimy jakoś odwrócić jego uwagę. Nie bardzo jeszcze wiem jak. Jak mam być szczery.
Tu możemy wyłączyć zasilanie. To sprawi, że pacjent, yy, kolokwialnie mówiąc, zdechnie. Kopnie w kalendarz. Będzie wąchał kwiatki od spodu. Ok. I to nam pasuje. Tylko wtedy, to wtedy musimy się szybko skitrać. Czy on nas tutaj będzie widział? On tą aparaturę szybko włącza. Czy ja zdążę przebiec do tego... Czy on w ogóle mnie tu zobaczy? I pytanie ze stu punktów. Ja chyba na górę muszę wejść. Dobra, nieważne, dzięki Six. Jesteś nieoceniona. On tam ratuje chłopa. A my... A my uciekamy. Tak jak się spodziewałem. Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, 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 dawaj! Nic nie widzę! Dobra. Teraz w dół. Lecimy, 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 lecimy! Dobra. Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, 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 dawaj! Zostaw mnie! Dawaj, dawaj.
Dobra, już wiemy, co tam trzeba zrobić, tylko trzeba to zrobić szybciej. Dobra. Na szczęście nie musimy całej ucieczki <laughs> powtarzać, bo to by był dramat. Znaczy dramat, no byłoby to uciążliwe. Dobra, dobra, sprint, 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 sprint. Dawaj. Niepotrzebnie tu się wtedy zatrzymywałem. Jezu, jaki on paskudny. I zamykamy go w piecu. No. Dziękuję. Tak! O Jezu, Six! Nie! Nie ogrzewaj się przy tym, proszę! Niech patrzy, jak płonią. O Jezus Maria. O Jezus Maria, co za zło! Co za zwyrodnialstwo, Six, chodźmy stąd! Zostaw to, chodź tutaj. Dobra, nieważne. Ważne, że on nie żyje. Chodź tutaj, proszę. Podsadź mnie tutaj, bo... Nie, nie, nie grzej się, proszę, przy paleniu zwłok. To nie, nie jest optymalne moralnie, tak? <laughs> Umówmy się, że to nie jest coś, co chcemy robić. Co z tą winą? Jedzie? Nie jedzie? Ciśniemy stąd. O Jezus Maria. Nie. Co za chore gówno. Do szpitala. Na pewno nie chcesz wypróbować kolejnych kuracji? Tak była, taka była nazwa osiągnięcia. Jezus Maria, pierdolę, co za chore gówno. Czy tu znajdziemy coś ciekawego? Nie. Nie tym razem. Tomasz. Dobra, następny przeciwnik za nami. To już nie sądzę, żeby coś chciało nas zabić w tym momencie, więc możemy dość swobodnie zacząć się przemieszczać dalej. No, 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 Six die, pomóż. Dobra.
No i ciśniemy. Czy tu w tą stronę coś znajdę ciekawego? Nie wygląda na to. Ale wygląda na to, że tutaj powinniśmy iść dalej. Tu jest po prostu lampa. Nie, jakby to, że jest tu poświetlone, to nie świadczy o tym, że tu mamy iść, z tego co widzę. Co teraz nas czeka? Hehe. Hehe. Słyszę bardzo wesołe gwizdanie. To bardzo źle wróży. Pobiegł dalej. Pójdźmy za nim. Co może się stać? Okej. Władował łeb w telewizor. No okej. Władował łeb w telewizor. Ja to muszę sobie jakiś czas ustawiać na telefonie chyba, bo ja nie wiem, ile czasu trwa nagranie. trzynaście minut, dobrze. Jesteśmy w połowie. Okej. Okay. Więc luźno póki co. Daj, Six dalej lecimy. Tu nie ma nic ciekawego. Bardzo mi się nie podobasz, koleżko. On ogląda telewizję przez szparę w drzwiach. Zafiksowani na telewizji. Czemu mi się wydaje, że tu będzie telewizor? W... Wyłączmy tę wtyczkę, da się?
Nie da się. Ale czuję, że będzie się dało. Chodź, Six, podsadzisz mnie. Czuję, że to musimy właśnie tutaj zrobić. Nie odłączymy ci te telewizję, kurde, w wannie ogląda, co za typiara. Na telefonie to jeszcze rozumiem, nie? Ale telewizor cały to już chyba przegięcie troszeczkę. Okej. Idziemy gdzie? W górę czy w dół? W górę. Bardzo w górę. Aha. Mhm. Ni- nic nam to nie dało. No dobrze. A więc z powrotem w dół. Ty, nie, coś tu trzeba, kurde. Nie rozumiem. Jak mam być szczery, to nie rozumiem. Coś na tej górze musi być do zrobienia w takim wypadku. Tu naprawdę nie ma przejścia? Mam być szczery, to ni chuja nie rozumiem. Nie, no tu nie da się nic zrobić. Zamknięte od zewnątrz. Chyba że wyskoczymy po drodze. No tak, ma to sens. Chyba o to chodziło. No. Zdecydowanie myślę, że właśnie o to chodziło. Dobra, tu nic nie ma. No, do góry. Do góry, koleżko. Jak nie wiem, jak się nazywasz, ale do góry. Który to już odcinek? Nie wiem, bo nagrywam pod rząd i dalej nie sprawdziłem, jak się nazywa główny bohater tej części. Tu nie sięgnę, więc po chuju fest.
Tu mogę przejść i tu jest co? Nic ciekawego, tak szczerze. Coś tu musi być. To się nie otwiera do końca, na to nie wlezę. Tu mogę przejść i co mi to daje? Tu są nomki narysowane w ogóle. No mogę wejść na to. I wygląda na to, jakbym właśnie tak musiał zrobić. No i nic z tym więcej pokoju nie ma. Co z tego, że tu wlezę? Tutaj chyba będę mógł się ukryć przed czymś. Czy ja mam jakiś kluczyk? Może ja mam kluczyk? Nie, nie mam kluczyka. Skąd ja mam wziąć kluczyk? Kto mógł mieć klucz do windy? Może ja coś mogę tu przesunąć? No nie. Ja, no dobra. Robi się to dużo, dużo bardziej logiczne niż, niż na początku zakładałem. Dobra. Otwieramy cię. W tym miejscu to ty mnie mogłabyś podsadzić. W związku z tym podsadzeniem co się wydarzy? Tak właściwie. No zasadniczo to na, na tą chwilę nic się nie dzieje. Jak razem to możemy... Nie, ty mi nie pomagasz. Czyli co teraz? Teraz z powrotem na dół. Aha, <laughs> zostawiłem Six na górze, no i fajnie. Chyba nie o to chodziło. Tu mogę przeskoczyć w lewo. Co mi to daje?
Nie rozumiem. Ta wajcha... Nie... Nie rozumiem. Może musimy naskoczyć na górę tego. Miałby to sens. Nie wiem jaki. Ja muszę teraz nie wjeżdżać windą. Zjadę windą. I co? No właśnie. Coś takiego myślałem. O czymś takim myślałem. Dobra, to jest do przesunięcia, co do przesunięcia pudełko. Ale, ale, ja to bym jeszcze obczaił, co się dzieje z tej strony. No. Do góry. Nie. O Jezu, antena telewizyjna. Chowam się z powrotem. Póki co. Bo to wygląda jak miejsce, do którego musimy iść. A skoro tam musimy iść, to ja chciałbym jeszcze zobaczyć, co tu jest. Telewizyjny chłopczyk! Jej! Yy, nie wiem, co to zmienia, ale niech będzie, że... Czemu tam jest wrona w słoiku? No dobra. Wygląda na to, że musimy przejść teraz na zewnątrz tak, żeby antena telewizyjna nas nie zabiła. Albo i nie. Cześć, chłopczyku. Kurde, bele, nieźle. Nie spodziewałem się ciebie tutaj. Mogę teraz otworzyć to. I co mi to daje? Że otworzę te drzwi.
Jak mam być szczery, to chyba nic. Po prostu chodziło o to, żebym stąd wyszedł tędy. No. Chyba chodzi o to, żeby iść tu na górę. Dobra, która to jest w ogóle minuta nagrania? Ja to chciałbym się dowiedzieć. dwudziesta piąta. Ej, to jeszcze możemy zobaczyć, co jest kawałek dalej w sumie. Nie jest to zły pomysł. Tak myślę. Jednak antena telewizyjna nie robi mi w tym momencie nic złego. No, chodź, podsadź mnie. Leć dalej, Six. Dobra, teraz. No dobra. Skok wiary. Czemu mi się odpala latarka po drodze? Jak klikusiam ładnie. Dobra, włazimy do góry. Hmm. Tutaj pod, pod, podsadzanie wchodzi w grę tylko chyba. Ładujemy się. Cholera, wysoko się robi tutaj. Yy, porynnie? No to wychodzi. Parkour pierwsza klasa. Bijacz. Ładujemy się przez okno i co? Tutaj. Możemy się tu schować. Co nam to daje? Na razie nic. Na razie wiedzę, że możemy się tu schować. Uwaga! Nie podoba mi się to. Nic ani... Nic. Tu nie ma klamki. Na chama mamy je przepchać? Aha. Aha. Okej. Wszystko się wali. Dobra, dobra, dobra. Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Nie było tematu. Dawaj, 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 ładujemy się. Dobra, sprint, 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 sprint! Przygniotło nas, nie doskoczyłem. A nie, jednak nie. O nie, Six. Six przygniotło. Co teraz? A, swędzi, swędzi. Okej, udało się ją wydostać. To spoczko. Mamy zapis. I w związku z tym zapisem doskoczyliśmy do klamki. Tak samo jak przeskakujemy do końca tego odcinka i... Halo, chciałem O B S-a kliknąć. Mogę? Dziękuję. Do końca tego odcinka przeskoczyliśmy i e, ja się z wami na dzisiaj żegnam. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Elo.